W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, jak powinien albo jak nie powinien kończyć się cykl książkowy.
Oraz o wielkich oczekiwaniach fanów i o tym, dlaczego tak trudno jest im sprostać. Zapraszamy. Dzisiejszy odcinek sponsoruje nam Kloc, dwutomowy, dwuczęściowy, czyli Królestwo Popiołów, zakończenie Szklanego Tronu Sary J. Maas. Książka, która liczy sobie w sumie ponad 1200 stron i w związku z tym została podzielona na dwie książki i już na samym wstępie mówię, tak, zgadzam się z wydawnictwem, słuszną decyzję podjęło, iż tę książkę podzieliło na dwa tomy, bo takiej cegły czytać bym nie chciał. No dobrze. Skoro jesteśmy przy zakończeniu cyklu książkowego, zanim przejdziemy sobie do Szklanego Tronu, oczekiwania względem cyklu książkowego. Zakończenia.
Najważniejsze są tomy pierwsze i ostatnie. Tomy pierwsze, ponieważ to one decydują o tym, czy będziemy dany cykl książkowy czytać, czy też nie. Chociaż no niektórzy są na tyle, no nie wiem jak to powiedzieć,
Sadomasochistami.
tak, że <laughs> chcą się przekonać, czy dalej jest tak źle, albo może czy jest lepiej.
Czyli z tym 12 było do dupy, 13 będzie dobry.
Tak.
To jest swoją drogą najczęstszy argument, jaki my słyszymy.
Tak.
Nie podobał ci się czytaczu pierwszy tom?
Jeśli chodzi o...
Przeczytaj, piąty będzie świetny.
Tak, tu chodzi o Percy'ego Jacksona, nie ma co tu ukrywać.
I nie tylko, o wiele innych książek.
No, zwłaszcza o Percy'ego Jacksona, chociaż o zwiadowcach też coś tam mówili, nie? Że któryś tam, tak.
Tak, to na okrągło.
A jeśli chodzi o ostatni tom, no to musi to być mocne, musi to wszystkie wątki zamykać, musi się to trzymać kupy. No i być satysfakcjonujące. Nie można jakieś kaszany odwalić, czegoś nie dopowiedzieć, czegoś nie domknąć, bo to będzie no po prostu... Prawda?
No tak, no ostatni tom jest dla wytrwałych, dla tych najwierniejszych, największych fanów, którzy zdecydowali się poświęcić swój czas, swoje życie, przebrnęli przez tom pierwszy, drugi, trzeci, 10., 20., 45., by wreszcie dotrzeć do tego zakończenia.
53.
Okej, nie mówimy tutaj o krótkich cyklach, bo dylogia, no cóż, ciężko, ciężko się wczuć w klimat cyklu, jeżeli w drugim już jest koniec, do widzenia. W trylogii już troszeczkę jest to łatwiejsze, aczkolwiek to też nie jest tak do końca, ale mówiąc o takich dłuższych cyklach, rodzą się oczekiwania. Wiedzą to zwłaszcza fani Gry o Tron. Że...
To już być może nigdy się nie doczekają zakończenia.
No dobra, jak to jest z tymi zakończeniami? Czy kiedykolwiek jakieś zakończenie cyklu, który czytałaś, poświęciłaś mu lata swojego życia, zawiódł cię?
Lata nie, tak. Czerwona Królowa.
O, zabolało.
Czerwona Królowa tak, zabolała mnie. Zwłaszcza pewna śmierć mnie zabolała. No po prostu ona była tak żenująca i tak, tak fatalna, że po prostu nie mogę się z tym pogodzić i śni mi się to po nocach.
Tak?
Świnka, cicho tam. No tak, Czerwona Królowa w ostatnich czasach jest takim numerem jeden, jeżeli chodzi o niewykorzystany potencjał i zarżniętą serię książkową niczym świniak. Także 100 plus nie będzie, bo świnia <laughs> została zarżnięta.
Prawda jest taka, że no, zaczynając czytać Czerwoną Królową, naprawdę było wow. A w sumie następne tomy już są, no, w porównaniu do pierwszego rozczarowujące. Już nie mówiąc o tym ostatnim właśnie, o którym mówimy, który był, no, niby był dobry, bo niby był, no ten początek był dobry, potem środek był dobry, a zakończenie było do D. Co tu dużo mówić, no to no nie wypał. No, powinna przemyśleć jeszcze raz i napisać jeszcze raz tę książkę.
Ja mogę wskazać dwa cykle, które wybitnie mnie rozczarowały.
Wiem, o czym powiesz.
O czym powiem?
O tunelach między innymi.
Tak, tunele. Tunele, czyli genialny początek, wspaniały świat, rozchodzący się potem po prostu jak smród po gaciach i kończący tak wielkim fuck-upem, tak wielkim nieprzemyślanym twistem, który miał zapewne sprawić, że wszyscy czytelnicy na całym świecie zrobią: wow, nie domyśliłem się tego, jakie to jest zajebiste. Tymczasem wszyscy czytelnicy zrobili: oh fuck, nie domyśliłem się tego, ale to jest z dupy. To było chyba najgorsze zakończenie, jakie można było cyklowi zrobić. Po prostu tak jakby autorzy chcieli zemścić się na tym cyklu za czas, który na nim stracili, za czas, który mu poświęcili i stwierdzili, że a teraz szósty tom spierdzielimy dokumentnie, zrobimy największe gówno w historii literatury. A drugi taki cykl to słynny Eragon Paoliniego, który również miał zadatki na bardzo dobry cykl, ale zakończył się, no, ujmijmy to dyplomatycznie, kiepsko. Tak, no ale są też cykle, które zakończyły się całkiem zgrabnie. Przynajmniej poniekąd. Harry Potter, Igrzyska Śmierci.
Tak, Harry Potter jest okej, poza ostatnim rozdziałem.
Po jaką cholerę są nam epilogi w książkach?
Nie wiem, po to, żeby podręczyć trochę czytelnika.
Znaczy dla mnie generalnie, kiedy jest książka, idziemy ku temu finałowi, ku temu wielkiemu starciu, bo to na ogół musi być starcie w cyklu książkowym, emocje rosną, rosną, rosną. To według mnie w momencie, kiedy to zło zostaje pokonane, to powinien być ogranicznik. 10 stron i koniec. Urwał, nie ma nic więcej. Nie odpieprzamy Paoliniego, który chyba 200 albo 300 stron napisał po zabiciu głównego czarnego charakteru i to było po prostu sranie w banie. Nic więcej. Nie robimy kaszany. Już nawet Rowling ze swoim zamiłowaniem do przeciągania zakończeń książki i tak w Insygniach Śmierci podarowała nam tylko ten nieszczęsny epilog.
No.
Ale po co?
No mówię, no żeby podręczyć fanów, no. Żeby dać im bazę do stworzenia miliona fanfików.
Bazę jak bazę, ale takie pokazywanie albo, wiadomo, w cyklu albo się wygrywa, albo się przegrywa, a że na ogół się wygrywa, to zawsze to musi być takie słodkie, słodziuteńkie, miodem, mlekiem,
Cukrem płynące.
cukrem płynące, lizakiem, cukierkiem i czekoladką. No nie, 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 nie. Wiecie co, w Harrym Potterze moim zdaniem to była największa wada cyklu, który stawał się coraz mroczniejszy, mroczniejszy, mroczniejszy i kwintesencję mroku mamy w pierwszej połowie Insygniów Śmierci albo w Księciu Półkrwi. Wydaje mi się, że nawet w Księciu Półkrwi jest ta kwintesencja, a potem to już idziemy ku wschodowi słońca. Czyż nie?
No, czyż tak?
A skoro jesteśmy przy Harrym, oczekiwania fanów. Masz.
Tak, ja miałam, moim oczekiwaniem było to, żeby Harry i Voldemort zginęli. Żeby Harry zginął, żeby Voldemort zginął.
A to już tego Pottera się tak uczepiłaś. Ja tak ogólnie, w ogólnym rozrachunku tak podejść chciałem.
No a... Aha, ale myślałam, że chodzi ci o Harry'ego, ja się tak zdziwiłam, a mówię, no dobra, chcesz, to powiem.
No nie, no każdy miał jakieś oczekiwania i to nie tylko względem tego cyklu. Ja wam powiem, skoro już jesteśmy przy zakończeniach i przy oczekiwaniach, Szklany Tron to jest seria bardzo nierówna. Sarah J. Maas w ogóle jest pisarką bardzo nierówną, przy czym ja od razu powiem, jestem zadeklarowanym fanem Szklanego Tronu i o wiele bardziej wchodzi mi Szklany Tron niż Dwory. Dwory były okej, nawet niektóre były całkiem dobre, ale to Szklany Tron był tym cyklem, który mnie porwał i który mnie wciągnął w ten świat wykreowany przez panią Maas. I cóż tutaj były za oczekiwania? Oczekiwania, nie oczekiwania, obawy raczej, że Maas, która napisała książkę, która w polskim wydaniu zamyka się w ponad 1200 stronach, zaleje nas po prostu pornografią, seksem, za przeproszeniem, elfim dupceniem. I powiem wam, i nie uznajcie tego za spoiler, bo to może być spoiler, który najwięcej z was ucieszy, na taką obfitość dwie strony seksu. Dwie strony seksu. Oczywiście żenującego, jak to na Sarah J. Maas przystało, bo oczywiście po prostu członek się pojawia i kobieta dochodzi na widok członka, na widok jego rozmiaru, czyli generalnie kobieto wiedz, że jeżeli kupisz sobie cukinię, to im większa, tym lepsza i sam widok cię uszczęśliwi, tak? To jest wyobrażenie Sary J. Maas na temat męskich przyrodzeń. Ale właśnie tutaj można ewidentnie zauważyć, że temat seksu schodzi. Jakim zakończeniem dla cyklu jest Szklany Tron? No nie ulega wątpliwości, to nie będzie <laughs> wielki spoiler, jeżeli przyznam i podkreślę to po raz kolejny, Sarah J. Maas nie ma w sobie genu martinizmu. Gen martinizmu, zwłaszcza teraz, kiedy książka ostatnia pojawia się przy ostatnim sezonie Gry o Tron, gdzie z jednej strony możemy się spodziewać, że krew się poleje, bohaterowie będą umierać, główni, główniejsi, najgłówniejsi będą konać i ginąć w męczarniach większych lub mniejszych. Tymczasem Sarah J. Maas przyzwyczaja nas do sielankowego trybu życia, do tego, że musi się skończyć kolorowo, tiut jaśnie, Tak po prostu słodziuteńko. Finał Szklanego Tronu jest okupiony ofiarami. To nie są ofiary pokroju George'a R.R. Martina. Ale tego raczej nikt, kto Sarah J. Maas czyta, nikt, kto doszedł do ostatniego tomu Szklanego Tronu, raczej się nie spodziewa, raczej nie oczekuje. Nikt, kto przeczytał Dwory, nie wmówi sobie nagle, że autorka wsiądzie na ten rowerek metaforyczny i zatoczy koło albo wszystko obróci do góry brzuchem, jak zdechłą rybkę w jeziorze. Nikt się tego nie spodziewa. Tymczasem i tak uważam, że Szklany Tron jest dużo zgrabniejszym zakończeniem cyklu, aniżeli były ostatnie Dwory. Więc tutaj mamy do czynienia z naprawdę godnym finałem i już na początku wrzuciłaś nieszczęsną Czerwoną Królową. Jeżeli kogoś znużyła królewska klatka, w której to główna bohaterka o, jestem w niewoli, o jak mnie boli, w niewoli jestem. No i co tam jeszcze? To tutaj będziemy mieli pokaz. Dała przykład Sarah J. Maas niczym Bonaparte, jak w niewoli żyć mamy. Bo Eileen w niewoli jest zupełnie inną bohaterką niż o, biedna Mer. W niewoli jestem, 300 stron, Jezus, źle mi. Nie, po prostu tu mamy przykład tego, że można o niewoli pisać, można zamknąć bohaterkę w żelaznej skrzyni i zrobić z tego charakter, zrobić emocje, budować napięcie, zrobić <clears throat> walnięcie. Można, można, da się. Tylko trzeba chcieć. Idąc dalej. Można oczywiście stworzyć fabułę epicką, tak jak Sarah J. Maas tutaj zrobiła. To jest najlepszy tom całego cyklu i najlepsza książka Sary J. Maas, jaką czytałem, a czytałem wszystkie.
To bardzo mocne słowa.
Ale to są słowa bardzo, bardzo oczywiste. Przebija ostatni tom wszystkie dotychczasowe tomy. Jest najlepiej rozwinięty, strasznie fajnie toczy się akcja, finał sam, dojście do tego wielkiego finału, do tego wielkiego starcia, do którego dojść musi. Jest zaskakujące, proszę ja was. To jest zaskakujące, bo dzieją się rzeczy niebotyczne. Dzieją się rzeczy bardzo, bardzo tutaj charakterne i zakończenie bardzo mnie ujęło, mimo że nie spodziewałem się, że dostąpimy zaszczytu takiego tąpnięcia. Jest tam troszkę tam łyżka dziegciu, jest słodko-gorzkie zakończenie, o prawie jak Gra o Tron zapowiadają słodko-gorzkie zakończenie, ale podkreślam, to nie jest Martin, to jest też epicka fantasy, ale na innym poziomie, przy czym uważam, że Sarah J. Maas stworzyła książkę bardzo, bardzo dobrą. No i teraz wróćmy do oczekiwań względem finałów, względem zakończeń. Każdy fan te oczekiwania ma. Jak teraz sprostać oczekiwaniom? Ten będzie chciał, żeby Harry zdechł, ten będzie chciał, żeby Harry był z Hermioną, a tamten będzie chciał, żeby Malfoy się związał ze Zgredkiem.
Po pierwsze, autor nie powinien w ogóle patrzeć na fanów. Powinien pisać tak, jak sobie wymyślił. I nikt nie powinien ingerować w jego pomysł, w jego pisaninę i cokolwiek innego.
To jest moje zdanie.
Oczywiście ja też uważam, że autor nie powinien się w żadnym momencie sugerować ludzkimi opiniami, ale jest coś w autorach i ja mam czasami często wrażenie, czytając ostatni tom, że autor chce się wspiąć na wyżyny. Że on się stara dosięgnąć do tego Mount Everestu, tylko że czasami okazuje się, że podczas tej wspinaczki na Mount Everest okazuje się, że on się z sadzawki nie może wyczołgać na kamień. Wiesz, taki typowy bajkowy mindfuck. Że wspina się, o, wysoko jeszcze, a jest 5 centymetrów nad ziemią.
Tak jak Anna, jak szła do Elzy.
No ale nie jest tak czasami?
<laughs> Ja się, wiesz co, dla mnie jest gorsze, kiedy autor chce sprostać oczekiwania wszystkich. I wszystko tam wciska, byle było. Byle każdy był zadowolony, chociaż no wiadomo, nigdy wszyscy nie będą zadowoleni, ale no może tak, no ale to jest chyba, no to coś, co jest najgorsze.
Ale to jest z tym Mount Everestem. Bo powiedzmy sobie też szczerze, Sarah J. Maas mogłaby ostatni tom cyklu zamknąć na kartach jednej książki przykładowo, no powiedzmy tego tomiszcza liczącego sobie 730 stron,
A czemu nie tego cieńszego?
bo 700 brzmi dumniej. Mogłaby zamknąć oczywiście tę historię w jednym tomie, ale były te chęci, żeby tutaj jak najbardziej te losy bohaterów pokazać. Tutaj coś, tutaj tam, tutaj ziarenko, tutaj nasionko, tutaj jakiś kwiatuszek, tam coś. Gdzieś musi się to rozwijać. Tyle, że Sarah J. Maas też nie jest autorką tej klasy, tej rangi, żeby nam tworzyła wybitne jednostki, każda, że tak powiem, będąca oryginałem, tak? Bo Sarah J. Maas jednak lubi powielać swoje kompozycje i tam każda silna kobieta jest praktycznie zbudowana na bazie tego samego schematu, podobnie jak każdy silny facet i tam są tylko jakieś tam cechy zmieniane.
Kopiuj wklej.
Przy czym to jest jej największa wada swoją drogą. Ale na szczęście uniknęła tego, żeby chcieć zadowolić wszystkich. Nie spodziewałem się, że Szklany Tron zakończy się, powiedzmy to, tyle poziomów wyżej niż Dwory. Że Szklany Tron wespnie się jeszcze na wyżyny i że ona w tym ostatnim uderzeniu pokaże charakter i jeszcze nam doda tej historii, zakręci i ta historia będzie tak epicka, tak fantastyczna. Bo powiedzmy w jakimś stopniu ja tutaj dostrzegam inspirację Grą o Tron i dostrzegam też ten patos i epikę Gry o Tron. Więc na pewno epopeję stworzyła świetną. Fakt! Jeżeli by się więcej krwi polało, byłoby lepiej. Nic by na tym nie straciła. Gdyby kilku kochanków, kochanic, nałożnic poumierało, byłoby lepiej. Ale to nie ten target, tak? Umówmy się, to nie ten target. Przy czym ja jestem bardzo mile zaskoczony. Sarah J. Maas przedstawiła mi książkę, która mnie ukontentowała, uszczęśliwiła i część pierwsza Królestwa Popiołów w tłumaczeniu Marcina Mortki trafia dziś do księgarni 24 kwietnia, a część druga 15 maja. Jeżeli pytacie, kurde, przeczytam większą połowę książki, o ile w ogóle większa połowa istnieje, a na drugą będę musiała czekać tyle czasu, to od razu powiem.
Nie.
Te książki, te części są jak oddzielne książki. Akurat autorka tak stworzyła tę część, ten tom, że ten podział w zasadzie neutralizuje nam jakiekolwiek połączenie między tymi książkami i swobodnie można to czytać jako oddzielne byty. Ta książka jest samoistna, można przeczytać, ma swój własny finał, kończy się, ta ma początek, środek, także niczego nie brakuje, nigdzie nic nie jest urwane, nic nie jest przycięte, tylko jest to naprawdę świetnie wykreowane. Jeszcze raz powiem, powtórzę, chwała wydawcy za to, że podzielił to na dwa tomy, bo inaczej byłaby bieda. I co, dajcie nam znać, co wy myślicie o zakończeniach książek, o zakończeniach cykli książkowych, czy wasze oczekiwania często sprawiają, że żałujecie, że sięgaliście po daną serię, czy też na ogół zdarza się, że jesteście ukontentowani. Co was najbardziej irytuje, a co najbardziej uszczęśliwia. Subskrybujcie kanał, obserwujcie profile na Facebooku oraz na Instagramie. Trzymajcie się ciepło. Cześć.